Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zebrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, które jadały świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Gdy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele.
Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Chciałbym, abyśmy dzisiaj spojrzeli na zdanie, które święty Paweł napisał w liście do Koryntian. Jeżeli ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. W tym zdaniu mowa o tym, że ktoś, kto jest wewnątrz Chrystusa, tak by można powiedzieć, albo jest objęty przez Chrystusa, albo jest połączony z Chrystusem, jest nowym stworzeniem. Tutaj mowa nie o tym, że ktoś coś robi dla Chrystusa. <clears throat> Mowa o tym, że nie ktoś, kto bardzo dużo wysiłku wkłada, ale ten, kto pozostaje w Chrystusie. To bardzo ważne, ponieważ widzimy, że to nie chodzi o to, że my coś robimy heroicznego, wspaniałego, cudownego, ale to, że jesteśmy jakby przylepieni do Chrystusa. To powoduje, że jesteśmy nowym stworzeniem. Dokładniej trzeba by powiedzieć, stajemy się nowym stworzeniem. I to przylgnięcie, to przyłączenie powoduje, że jakbyśmy wysysali dla siebie to, co jest nam potrzebne. Troszkę to jest podobne do stwierdzenia Jezusa w tym porównaniu Jego do winnego krzewu, że my jako gałązki jesteśmy wszczepieni. I tutaj jest to pozostanie bardzo podkreślone. Czyli nie, nie chodzi o to, że ja od czasu do czasu jestem w kościele, albo od czasu do czasu przyjmuję Komunię Świętą, od czasu do czasu coś robię. Ja pozostaję w Chrystusie. Jakby to trwanie przy Jezusie powoduje zmianę we mnie. I przyznamy, że to tak jest, że, że zmienia się we mnie coś, jeżeli ja jestem przy Chrystusie, jestem w Chrystusie. Bo kiedy tak się dzieje, nagle ja odkrywam moją modlitwę jako coś nowego, nową rzeczywistość, nowe wymiary modlitwy. Kiedy ja pozostaję w Chrystusie, Odkrywam, że świat wygląda inaczej. Że ja patrzę na świat inaczej, myślę o świecie inaczej. Kiedy ja pozostaję w Chrystusie, nagle inaczej widzę liturgię, Eucharystię. Kiedy pozostaję w Chrystusie, ja nawet nowe wymiary komunii odkrywam. Coś, co do tej pory nie do końca było tak jasne, tak czytelne. Kiedy ja pozostaję w Chrystusie, to Jego słowa, które wypowiedział w Ewangelii, świecą nowym blaskiem. Ktoś, kto pozostaje w Chrystusie, staje się nowym stworzeniem. I te wymiary, o których ja wspomniałem, to bardzo często ten rodzaj patrzenia, spostrzeżenia, odkrywania. Ale tu chodzi o to, że jest podkreślone wszystko we mnie. Ja staję się nowym stworzeniem, czyli przemienia się nie tylko mój sposób patrzenia, nie tylko mój sposób odkrywania czegoś. Zmienia się właściwie wszystko we mnie. I dlatego święty Paweł, kiedy mówi jakby dalej od tej tajemnicy nowego stworzenia, to mówi o pojednaniu. My, który, którzy odkryliśmy tę tajemnicę, prosimy w imieniu Chrystusa. W imieniu Chrystusa, który właśnie jest tym pośrednikiem, jest tą łączącą nas i Boga rzeczywistością, tą osobą, która pozwala, że przepływa ta moc przez Niego do nas. W Jego imieniu święty Paweł prosi, pojednajcie się z Bogiem. I to pojednanie jest bardzo mocno podkreślone w dzisiejszej Ewangelii. Ten wymiar pojednania, który oznacza, że ja odkrywam, tak jak ten młodszy syn, że u Ojca jest wszystko. Mamy taką tendencję, że chcemy robić po swojemu. No ja rozumiem, że jest Bóg, rozumiem, że On tam coś powiedział, rozumiem, że On ma swoje zasady, ale jednak chcemy zrobić po swojemu. To pojednajcie się z Bogiem oznacza u tego młodego chłopaka takie stwierdzenie: ja byłem głupi, że chciałem robić po swojemu. Ja muszę wrócić do Ojca. I to pojednanie oznacza, tak przyznaję Bogu rację. Przyznaję, że to, co On mówił, jest prawdziwe. To pierwsze. A drugie, u mojego Ojca jest wszystko, co jest mi potrzebne. U mojego Ojca mam pod dostatkiem, bo ja to widzę u najmniejszego sługi. U tego, który do tej pory właściwie nawet pogardzałem, bo ja taki ważny yy, dziedzic i tak dalej.
A ja widzę, że ten ostatni, którym ja pogardzałem, uważałem za najmniejszego, on ma dzisiaj więcej niż ja. Choć jestem synem właściciela, choć jestem dziedzicem. Zmarnowałem to, a dopiero wtedy, kiedy zmarnowałem, widzę, ile ma ten najmniejszy. Że on ma wszystko. Wszystko, co mu jest potrzebne. I to odkrycie, że u Ojca jest wszystko, jest rodzajem właśnie pojednania. Ten młodszy zaczyna odkrywać to coś, co było niewidoczne do tej pory dla niego. No, został właśnie zaślepiony taką samowystarczalnością, takim myśleniem, że jak po swojemu to lepiej, taką swawolą, która jest nadużywaniem wolności. To wszystko jemu zaślepiło to odkrywanie najważniejszej rzeczywistości, bycia blisko tego, który daje wszystko, tego, który ma rację, który ma bogactwo, który ma możliwości. I dlatego on wraca. I ten powrót jest opisany w cudowny sposób, ponieważ e, powiedzielibyśmy, czynności ojca jest więcej niż tego chłopaka. Nie zawsze zwracamy na to uwagę, że to, co Bóg czyni, jest mocno, w znaczeniu ten ojciec, bo, bo jest obrazem Boga, jest mocno podkreślone. Najpierw ten ojciec zobaczył go z daleka. Co to znaczy, że ojciec zobaczył tego syna z daleka? Jeden z malarzy namalował taki obraz, powrót syna marnotrawnego, i na tym płótnie nie było żadnej osoby. Były tylko namalowane tył gospodarstwa, tych zabudowań i taka ścieżka na wzgórze. I nic więcej. Myślę, że ten malarz odkrył tajemnicę tego właśnie wydarzenia, że ojciec zobaczył go z daleka. Ten malarz zrozumiał, że ten ojciec musiał codziennie wychodzić na to wzgórze. Codziennie wyglądać powrotu, bo on wydeptał tę ścieżkę. Bóg codziennie wygląda twojego powrotu. Bóg codziennie chce tego spotkania, tego, tego zjednoczenia, tego pojednania. Codziennie wygląda. On wydeptuje tę ścieżkę. I dalej czytamy, że on się wzruszył.
My czas, czasami tak przeżywamy, no coś mnie dotknęło, coś mi poruszyło wewnątrz. Tak naprawdę Bóg się wzrusza, kiedy ty wracasz do Niego. To jest niesamowity opis Bożego serca. Bóg jest poruszony tym, że ty robisz jakiś krok w Jego kierunku. I dalej czytamy, że On pobiegł do tego syna. To nie syn biegnie do ojca, to ojciec biegnie do syna. Czy ty myślałeś o Bogu jako kimś, kto biegnie do ciebie? Stąd poruszony tym obrazem Boga, Paweł mówi: w imieniu Chrystusa błagam, zrób ten krok, a Bóg będzie biegł do ciebie. My czasami myślimy, jak, jak muszę zwalczyć z tymi swoimi namiętnościami, nałogami, słabościami, ile ja wkładam wysiłku. Ty robisz dwa kroki, a Bóg biegnie do ciebie, żeby się z tobą spotkać. Rzucił mu się na szyję. To nie syn ojcu, to ojciec rzucił się na szyję synowi. To jest to pojednanie, które pokazuje, jak bardzo Bóg chce, jak bardzo Bóg zaprasza, jak bardzo Bóg obejmuje, jak bardzo Bóg cieszy się. Dlatego Jezus wszystkie te przypowieści właśnie tak kończy w tym piętnastym rozdziale Łukasza, że całe niebo się cieszy, że całe niebo się bawi, że całe niebo tańczy, że całe niebo ogłasza radość i wesele w momencie, kiedy my klękamy przy konfesjonale. I szczerze dążymy do tego pojednania. Ojciec wyposaża tego młodszego syna, ale dzisiaj nie chciałbym właśnie zwracać uwagę na, na to bogactwo, bo to ono też jest tu znaczące. Dzisiaj mówimy o tym, o tym pojednaniu. Ale w tym wymiarze pojednania warto też spojrzeć na tego drugiego chłopaka, starszego, który był w porządku. Ale widzimy, że to, że on jest w porządku, to nie uchroniło go od kilku fałszywych sposobów myślenia, przyjmowania i rzeczywistości. I myślę, że on jest obrazem takich osób, które są pobożne, są po, po ludzku mówiąc tak właśnie, takie poukładane, ale trudno im przyjąć pewną Bożą ekonomię. Choćby to, że ojciec przyjmuje tego kogoś, kto dużo stracił. I ta mentalność tego starszego syna jest taka, jakim prawem ojciec go przyjmuje? On sobie nie zasłużył na to, żeby być w tym domu. I to pojednanie tego starszego polega na tym, że znowu ojciec wychodzi do niego. I w tej przypowieści Jezus mówi, że ojciec wychodzi do tego syna poza dom, tak jak wyszedł do tego młodszego. On wychodzi, by mu wytłumaczyć. To pojednanie polega też na tym, że Bóg zmienia nasz sposób myślenia.
Zmienia nasz sposób wartościowania. Zmienia nasz sposób podejścia do bliźnich, do ich nawrócenia, do ich historii życia, do ich drogi powrotu. Bóg chce, żeby to pojednanie, to, to przylgnięcie było w każdej dziedzinie, w każdym wymiarze. Żeby nie było takiego wymiaru, który jest inny niż Boży. I widzimy, jak Bóg, powiedziałoby się tak precyzyjnie, tak aż, aż yy, takim, takim najnowocześniejszym sposobem yy, czynienia operacji laserowym dociera do tych miejsc, w które wydawałoby się u tego człowieka no już wszystko w porządku. Ale Bogu nie chodzi o to, żeby było w porządku. Bogu chodzi o to, żeby było w jedności. Żebyśmy myśleli tak jak On. Żebyśmy wartościowali tak jak On. Żebyśmy oceniali tak jak On ocenia. I to pojednanie u tego młodszego syna, no rozumiemy, on wraca, on się spotyka, on się przytulił. To jest ten wymiar taki bardzo zewnętrzny takiego powrotu ze złej drogi. Ale tu jest powrót z fałszywych sposobów oceniania, z niewłaściwego sposobu podejścia, z myślenia, które nie jest Boże, choć jest poprawne. W imieniu Chrystusa błagam, pojednajcie się z Bogiem. Przylgnij do Niego tak, żeby już nic cię nie oderwało. Bądź z Nim jednej myśli, ucz się Jego słów i przyjdą czyny, które są Boże. Dlaczego? Dlatego, że stajesz się nowym stworzeniem. Wszystko staje się nowe. Wszystko. To, co dawne, odchodzi, a wszystko staje się nowe.